Cześć kochani.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Usiądźcie uważnie i przymknijcie oczy.
I wish we were bold to just fly away.
Zróbcie kilka spokojnych oddechów.
I don't wanna care, just be here and I'm good alone.
I zauważcie, jak się dzisiaj czujecie.
Be okay, miss you like an old friend.
Jak się czujecie w tym momencie.
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Jaka pogoda panuje w środku ciebie?
I think it's odd how we always wait day.
Czy jest spokojnie i słonecznie, czy pochmurno?
How we watch things and walk away.
A może pada smutny deszcz albo szaleje rozzłoszczona burza?
Mm-hmm.
Może wieje niespokojny wiatr?
On the water, watch it come and go home.
A może po prostu trudno ci zauważyć, jak się czujesz i w środku ciebie jest tak jakby mgliście.
I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend.
Zatrzymaj się na chwilę i przyjrzyj się tej pogodzie, nie próbując nic zmieniać.
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Tak jak jest, jest w porządku. Chwilę pooddychaj. Zacznij powoli ruszać palcami u stóp i u rąk, kierując swoją uwagę na zewnątrz. Dziękuję.